Dzień dobry, ja mam na imię Kinga i witam Was w ogródkowych przygodach Kini. Moi drodzy, jak sama nazwa wskazuje, są to przygody ogródkowe, czyli ja, Kinga, drogą prób i błędów dochodzę do tego, jak w sposób perfekcyjny hodować warzywa. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, w jakim odstępie czasu ja wysiewam swoje nasiona. Zobaczcie. Mam już pomidorka, który prezentuje się całkiem okazale, jest duży. On oczywiście jest z rodzaju tych wysokich, ale również mam pomidory, które wysiałam 2 tygodnie później i jak widzicie, one dopiero sobie zaczynają tak naprawdę rosnąć. Część moich pomidorów trzymam w miejscu dużo cieplejszym, część w trochę chłodniejszych miejscach, ze względu na to, żeby spowolnić ich wzrost. A dlaczego tak robię? Ano dlatego, żeby owoce pomidora były w jakimś odstępie czasowym, żebym ja, kiedy prowadzę tylko weekendowe wiejskie życie ogródkowe, żebym właśnie miała czas na to, żeby przerobić to wszystko, co będę mogła zebrać w okresie letnim. Więc jak widzicie, pomidorki są niektóre już duże. Oczywiście to nie jest tylko jeden parapet, który posiadam, więc pokazuję Wam na przykładzie tylko tego, co mam akurat tutaj. Jeżeli już jesteśmy przy pomidorach, kochani, ja je wszystkie przepikowałam. One wcześniej były wysiane zbiorczo, ale tak jak Wam mówiłam, żebyście się nie martwili tym, że jak one zaczynają rosnąć, to wyciągają się bardzo, bardzo do światła, bo wysiewałam je dość wcześnie, czyli tak naprawdę na koniec lutego, bo wsadzając je później głębiej w czasie pikowania, one zaczynają przybierać już swoją normalną opcję wzrostu, a głębiej zasadzona, wyciągnięta łodyga wzmocni nam się i dodatkowo ukorzeni się mocniej, ponieważ z tego miejsca, gdzie dodatkowo ją głębiej wsadzicie, pikując pomidora, ona puści jeszcze korzenie. Czyli tak jak ja mam większą część pomidorów w gruncie, będę miała większą pewność, że im lepszy system korzeniowy, tym mniejsze prawdopodobieństwo złamania się pomidorów przez wiatr. Dokładnie tak samo robię z arbuzami. Zobaczcie. To już mam sadzonki Całkiem spore. A tutaj mam arbuzy, które tak naprawdę chwilę temu wzeszły. Oczywiście również niektórzy wysiewają bezpośrednio do gruntu arbuzy i one rzeczywiście dobrze też rosną, wysiane w maju, ale ja już to przetestowałam i u mnie niestety one nie zdążyły dojrzeć. Dlatego w tym roku pokusiłam się o rozsadę. Tak to wygląda. I tak. A tutaj jeszcze pokażę Wam nieśmiało, nieśmiało rośnie sobie melonik. No dobrze. Więc jak zapewne się domyślacie i tak jak już wspominałam, celowość tego działania jest taka, żeby wszystkie warzywa i owoce były w różnym odstępie czasowym. Część 2 tygodnie wcześniej, część około 2 tygodni później, żebym zdążyła wszystko sobie przerobić i zamknąć lato w słoikach. No dobrze, to tyle na dzisiaj. Ja Wam dziękuję bardzo. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia. Cześć!